Witam serdecznie, tutaj Krypto Kozak. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki nietypowy temat. Chciałbym wybiec już trochę w przyszłość. Oczywiście fajnie, teraz wszystko rośnie z jakimiś tam mniejszymi bądź większymi korektami. Jesteśmy niezaprzeczalnie w fazie hossy, która, zwłaszcza hossy DeFi'owej i hossy, która się niedawno rozpoczęła, rynku NFT. Natomiast no, ja raczej wychodzę tutaj w przyszłość, patrzę i jak była bessa, staram się kupować kryptowaluty, chociaż wiadomo, że były myśli, że jeszcze będzie taniej, poczekaj. To teraz już myślę, co jeszcze może tutaj rosnąć, jeżeli ta hossa się utrzyma, no a wiadomo, że dłużej, a wiadomo, że no, projekty DeFi'owe i NFT no, w pewnym momencie już ten swój limit, tak jakby, czy tą swoją dynamikę stracą. O, może to jest dobre, najlepsze ujęcie. Więc generalnie oczywiście jest kilka takich dróg, czy jakby obszarów, gdzie te wzrosty mogą się pojawić, takie ponadprzeciętne, bo wiadomo, że teraz rynek rośnie cały, tak, niezależnie czy to jest projekt DeFi'owy, czy to jest kryptowaluta, która rozwiązuje jakiś tam inny problem, bądź dopiero jest w fazie jakiegoś przygotowania i ma na celu jakiś problem rozwiązywać. To chciałbym dzisiaj poruszyć taki jeden aspekt, który na pewno będzie miał tutaj znaczenie i w przypadku takiego wysypu projektów DeFi'owych, które no nie wszystkie są dobrze przygotowane i zdarzają się zhakowania już tych projektów, to jest jedna nisza, która to na pewno, na tym na pewno zyska, tak? Czyli tak na dobrą sprawę na niepowodzeniach DeFi'a. Zanim do tego przejdę, jeszcze tylko takie krótkie ogłoszenie parafialne. Bardzo Wam dziękuję po raz kolejny za wszystkie łapki w górę. Jeżeli ktoś jeszcze nie dał mi subskrypcji, to jest ten moment, bo za chwilę powiem Wam coś, co być może wykorzystacie i zarobicie. Oczywiście podkreślam to tutaj i w tym miejscu. Wszystko to, co mówię w moich wszystkich materiałach, nie jest, powtarzam, poradą inwestycyjną. Każdy inwestuje na własne ryzyko.
i utraty części bądź całości mało prawdopodobne, ale mimo wszystko taka możliwość też teoretyczna jest całości zainwestowanych środków. Także to, co ja mówię, to oczywiście super macie tutaj zrobiony jakiś research i selekcja, natomiast później każdy niech przed zainwestowaniem w dany projekt doczyta i go dokładnie przeanalizuje. A mianowicie, wracając już tutaj do naszych rozważań, ta branża, ten obszar, który może niedługo zyskiwać na wartości, to jest branża ubezpieczeń. Ale uwaga, nie chodzi mi tutaj o tradycyjne ubezpieczenia, bo nadal znajdujemy się w obszarze kryptowalut, a mianowicie chodzi mi tutaj o ubezpieczenia smart kontraktów, głównie w obszarze DeFi'owym. Czyli co one robią, jaki problem rozwiązują. A mianowicie, wykupując takie ubezpieczenie naszej alokacji w danym DeFi'u, ubezpieczamy się od właśnie zhakowania danego smart kontraktu, jakiegoś błędu, który jest wszyty w smart kontrakcie, że coś tam jednak nie wyjdzie. Wydaje się banalne i proste i nic nie jest tu nadzwyczajnego, natomiast przy takim wysypie projektów DeFi'owych wystarczy wejść na jakąś stronę a la DappRadar czy inne pochodne i zobaczyć sobie, ile jest nowych projektów opartych na ekosystemie Binance, czy oczywiście Ether, ale też i Tron. Naprawdę tego powstaje masa i niestety nie zawsze ilość idzie w parze z jakością i to będzie miało przełożenie na to, że te projekty nie będą wystarczająco zabezpieczone, będzie łatwiej je zhakować i wykraść tam ulokowane środki, jak i będą zawierały błędy wewnętrzne, które będą powodowały częściową utratę bądź nawet całościową utratę zainwestowanych środków. Dlatego każdy, kto inwestuje, jak i duże, jak i małe, ale dla siebie duże kwoty, powinien więcej zapoznać się i przeanalizować ofertę takich ubezpieczycieli. Dzisiaj rzucam sam pomysł. Ja przyznam szczerze, nie mam otwartej na ten moment ekspozycji na żadnego z tak zwanych ubezpieczycieli, natomiast ten rynek zaczynam analizować i badać i być może coś sobie tutaj do portfela wybiorę, podmieniając chociażby coś z projektu NFT czy DeFi'owego.
Dobra, to pokażę Wam teraz tutaj na stronie CoinGecko przykładowe projekty. Największym projektem jest Nexus Mutual. Jest też Bridge Mutual, kolejny duży całkiem projekt, Union Protocol Governance Token. No i kolejnych oczywiście jest ich tu jeszcze kilka. Insurance, przepraszam. Kolejnych, przyznam szczerze, już się nie zagłębiałem, ale jak widzicie, kilka tych projektów już istnieje i funkcjonują. Chciałbym Wam tutaj tak przybliżyć właśnie te trzy podstawowe, trzy największe. Nie mówię najlepsze, bo na tym etapie nie jestem w stanie jeszcze Wam odpowiedzieć, który jest najlepszy. Natomiast jak sobie zobaczycie z wykres 30 dni 5% wzrostu to jest, że tak powiem, no nic w porównaniu do tego, co się działo przez ostatni miesiąc w perspektywie całego rynku. Aczkolwiek jeżeli zobaczymy, że ten projekt ma 8 miesięcy, startował z 7 dolarów, no to jest już prawie 70, a był 78, więc też już swoje dał zarobić. Jeżeli chodzi o ten projekt, on na razie jest tylko dostępny na ich takiej no, giełdzie bezpośredniej, więc tutaj ciężko z nabyciem tego tokena i stąd może tak jakby nie jest jeszcze tak rozpowszechniony i rozpoznawalny. Strona prosta, łatwa, ale warto sobie z nią się zapoznać. Tak jak Wam powiedziałem, ludzie mogą dzielić się ryzykiem z innymi, tak, bez potrzeby korzystania z firm ubezpieczeniowych, z ubezpieczycieli, jednym słowem mówiąc. Czyli tutaj, tak jak Wam powiedziałem, no, zabezpieczamy ryzyko i potencjalne błędy, tak zwane bugi w kodzie smart kontraktów, więc to o to głównie tutaj chodzi. Może nie będziemy już się dalej zagłębiać, są jakieś filmiki, Jak to funkcjonuje, działa, to jak najbardziej możecie się z tym zapoznać. Ja tylko rzucam Wam temat i przykładowe trzy projekty. Kolejnym z nich jest Bridge Mutual. Ten projekt, jeżeli zobaczymy stopę zwrotu, 30 dni minus 10%, 14 dni 30%. Natomiast jeżeli chodzi o minimum historyczne, to jest dolar, maksimum było 5 dolarów, a w tym momencie jesteśmy 3,30, więc to jest projekt, który relatywnie nie urósł dużo. A gdzie go możemy kupić? Jest już gdzieś tam dostępny oczywiście na Uniswapie, ale też na Gate, giełdzie Gate i BillExi. Nie znam tej giełdy osobiście, ale jak widzicie, no gdzieś tam można ten projekt sobie już kupić. Jeżeli chodzi o ten projekt, strona wygląda w ten sposób. Generalnie można się ubezpieczyć, zabezpieczyć od smart kontraktów, stablecoinów, jak to mówią, giełd i więcej, tak. Tu, no musicie sobie ściągnąć, zalogować się na ten projekt i sobie poczytać. Jest tutaj opcja też stakeowania, więc no, może warto to inwestycyjnie też potraktować. Zobaczmy tutaj, jakie zalety mają tego projektu na Polkadot. No, profit oczywiście, stopa zwrotu, no KYC, czyli nie musimy się tutaj weryfikować dowodami, i governance, tak, czyli mamy możliwość decydowania, w którą stronę idziemy. Jest to projekt świeży, jak widzicie, nie ma jeszcze white papera, więc być może tutaj będzie coś dodatkowo do ugrania w niedalekiej przyszłości, bo projekt jest, nazwijmy to, świeży. Pierwsze notowanie z po dolarze było 30 stycznia, więc to mamy projekt dwumiesięczny, niespełna. To jest to. I jeszcze chciałbym Wam pokazać na koniec projekt Union. To jest projekt, jeżeli chodzi o cenę i tak dalej, który no, już zrobił w ciągu 30 dni 100%, 120%.
Projekt jest 2 miesiące od 9 stycznia, więc no generalnie 0,11 jesteśmy na ATH w zasadzie, no aczkolwiek ATH w takim przypadku no to jeszcze nie jest nic przewartościowanego. Dostępny jest też na Bilaxy i Bitmaxie, no i oczywiście Uniswap. Także są to projekty małe, które dopiero powstają i mogą być potrzebne lada moment, jak te projekty DeFi'owe, shitcoinowe DeFi, o tak to nazwijmy, będą się sypały. Strona tego projektu wygląda w ten sposób. No, generalnie chodzi o to samo, tak? Redukcja ryzyka i kosztu DeFi'a. Możemy nabyć sobie szytą na miarę ochronę, więc no, generalnie chodzi o to samo, co w poprzednich materiałach, w poprzednich projektach. Także jak widzimy, jak widzicie, ma to jak najbardziej sens, będzie zapotrzebowanie na to, więc tak jak Wam powiedziałem, nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko moja opinia i tak jakby moje jakieś tam przypuszczenia co do przyszłości. Natomiast no musimy mieć tak jakby tutaj z tyłu głowy to, że DeFi jest super, jest to coś nowego, coś, co tak jakby zmieniło i posunęło do przodu rynek kryptowalut, natomiast przy takiej ilości tych projektów, które powstają, tych projektów DeFi'owych, no nie będzie opcji takiej, że wszystko będzie ok. Na pewno gdzieś będzie problem, gdzieś będzie strata, gdzieś będzie poprzez te błędy w kodzie zhakowanie. No i wtedy takie ubezpieczenie może nam tutaj nas uratować od poniesienia dużych strat. Także dajcie mi znać, co o tym sądzicie, jaka jest wasza opinia na ten temat, czy też widzicie w tym potencjał, czy raczej się mylę. Bardzo jestem tak jakby tutaj chętny, ciekawy waszych spostrzeżeń. Może znacie jakieś projekty oprócz tych trzech wspomnianych, de facto trzech największych projektów, które mi się udało znaleźć.
Dawajcie znać i oczywiście, jeżeli się ze mną zgadacie bądź nie, ale ten materiał otworzył Wam tak jakby tu klapki na nowy jakiś tam horyzont i obszar inwestycyjny, to dajcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcja, tak jak powiedziałem na początku materiału, a ja będę się odwdzięczał Wam kolejnymi, miejmy nadzieję, ciekawymi materiałami. Także to tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie, trzymajcie się.